Młodziutki lubi małe dzieci, jak coś. Rzucam wersy hurtem, no bo nie chcę mieć pod górkę. Płonie giga gibon między sceną a podwórkiem. Czemu robisz duże oczy, jakbyś tutaj stał pod murem? Moje wersy duży kaliber, jakbym w łapie tu rurę miał. Jak złoty strzał, ziomek dzwoni na komórę. Muszę pokolorować, a wszystko widzę szaro-burę. Ciągle mam wąsa pod nosem, prawie jakbym był wujem. U mnie tli się duży bacik, u ciebie wciąż wieje chujem. W głowie przechowuję cenne rzeczy, znowu wypierdala stilo, jakbym był z innej planety. Ci poraki, twoje ziomki jak mapety. Mielę to łapami, ale nie wiem, gdzie są blety. I znów kolejny buch wpada do moich płuc. Przez cały dzień nie wiem, jak mam się czuć. Znowu latam nad wami, czasem czuję się jak duch. Napierdalają te bity, a u ciebie bity kuc. Ej, nie czuję już, no bo dojebałem kodin, spowalnia mnie to.